Słuchajcie, jestem Rosa, dzisiaj przychodzę do was z dobrymi newsami. Po pierwsze, mamy dzisiaj straszną historię. Po drugie, mamy dzisiaj konkurs, a po trzecie jeszcze jeden konkurs. A o co dokładniej chodzi? Cóż, pierwszy konkurs wygląda tak, że wystarczy zostawić suba na tym kanale, napisać na dole komentarz oraz wpisać kodzik TOST w sklepie Brawl Stars. Jeżeli to zrobicie, to bierzecie udział w konkursie na karnet zadymiarski i takie są zasady tego ogólnie konkursu. A drugi konkurs jest dla osób, które zdecydują się kupić karnet zadymiarski z moim kodem. Jeżeli kupicie karnet zadymiarski z moim kodem, to dorzucę jednej losowej osobie do tego właśnie karneciku gemy, a dokładniej do wygrania jest aż 350 gemów. Tak jest, losowa osoba dostanie 350 gemów bonusu do swojego karnetu zadymiarskiego. A teraz co? Zaczynajmy ten materiał, a i przy okazji, jeżeli chcecie bonusowy, dodatkowy odcinek, to zostawcie tutaj łapeczkę w górę, 3000 łapek w górę i robimy bonusowy odcinek o skinie do Colette, czyli tym diabełku. A teraz lecimy! Historię naszej zadymiarki w skrócie, ale takim naprawdę dużym skrócie, możemy streścić tak. Od hobby do mrocznej obsesji. Jednak o co dokładniej chodzi? Jak hobby mogło przerodzić się w coś tak przeraźliwego? No właśnie, na ten temat w dzisiejszym materiale. Dlatego też oglądajcie do końca, aby poznać całą jej historię i dowiedzieć się, jak to się stało, że nasza Katie, bo tak brzmi jej imię, przerodziła się w mroczną Colette, kolekcjonerkę. Historia ta zaczyna się niewinnie, w sumie jak każdy horror. No cóż, nasza Katie była dziewczynką o dosyć nietypowym hobby, chociaż może na początku dosyć typowym, ponieważ za dzieciaka uwielbiała, ale to naprawdę kochała zbierać różne zabawki, kolekcjonować je. Miała tysiące lalek, tysiące pluszaków, tysiące różnych tam maskotek, no wiecie, typowa kolekcjonerka. Jednak z czasem zaczynała dorastać, była coraz starsza i starsza, posiadała już około 17 lat, a jej hobby nadal nie ustawało. Cały czas po prostu kolekcjonowała różne rzeczy, naprawdę różne. Jednak w momencie, kiedy wyszło Brawl Stars, miała na punkcie tej gry mega, ale to mega, można rzecz powiedzieć, przeraźliwe hobby i zaczęła kolekcjonować wszystko, ale to naprawdę wszystko, co z tą grą jest związane. Otworzyła ona nawet dziennik. Dziennik, który był, no, dosyć nietypowym dziennikiem, ponieważ zbierała w nim wszystkie informacje na temat zadymiarzy, o tym, jakie są ich historie, o tym, jakie są między innymi relacje, jak wyglądają ich drzewa genealogiczne, gdzie mieszkają oni w świecie Brawl Stars i jakie tam swoje mają zainteresowania, jakie lęki i tym podobne. Po prostu Była kopalnią wiedzy na temat zadymiarzy i wiedziała o nich dosłownie wszystko. Mniej więcej rok po wydaniu przez Supercella naszej gry Brawl Stars, nasza Katie posiadała notatnik. Notatnik, w którym miała wszyściutkie informacje na temat całej tej fabuły naszego Brawl Starsa, całej otoczki właśnie tej fabularnej, całego tego świata i wszystkich zadymiarzy. Wiedziała dosłownie wszystko, ale do tego posiadała gadżety. Gadżetów miała ogrom. Wyobraźcie sobie pokój, taki 15 metrów kwadratowych, coś takiego na 15 metrów. No i w tym pokoju jedna cała ściana zawalona plakatami z Brawl Stars. Tych plakatów, jak się przyjrzycie, to tak na oko 500, 600, 700, naprawdę masa. Do tego półki zawalone gadżetami, maskotami, spajka, jakieś tam gemiki, jakieś tam różne inne gadżety, książki i tym podobne. Wszystko to tylko związane, a szafa, garderoba, tam buciki, jakieś spajkery, do tego skarpety spajkowe, różne, różne koszulki z Leonem, z Mortisem, z naprawdę każdym zadymiarzem. No po prostu wszystko, co tylko z Brawla możliwe, posiadała. Katie, jak sami widzicie, no nie znała umiaru i zaczęło jej już na punkcie tego Brawla troszeczkę odbijać, jednak pewnej nocy zainteresował się ją tajemniczy jegomość. Oczywiście większość już pewnie wie, że jest to Mortis i to on właśnie przyszedł do niej z tajemniczą i nietypową propozycją. Jednak jeżeli nie wiecie, dlaczego to jest Mortis, nie wiecie, dlaczego on się interesuje tak zadymiarzami i to on w sumie jest również w pewnym sensie związany z naszą Colette, cóż, jeżeli tego nie wiecie, to polecam sobie obczaić całą serię ze strasznych historii. Linka do playlisty macie teraz w prawym górnym rogu ekranu. Serdecznie tam was zapraszam, ponieważ odcinki fabularnie wszystkie są ze sobą po trochu związane. Tak minuta, pół minuty odcinka jest związana z kolejnym odcinkiem, więc oglądając wszyściutkie odcinki z całej serii, poznacie historię naszego Mortisa i dowiecie się, dlaczego tak z naszą Colette jest tutaj związany. A wracając do dzisiejszej historii, wracając do tej mrocznej historii, teraz przechodzimy na te właśnie mroczne rejony. Dlaczego właśnie teraz? Cóż, ponieważ teraz przychodzi Mortis i przychodzi jego propozycja. Podszedł on do Colette i złożył jej propozycję, można powiedzieć, z jej perspektywy nie do odrzucenia, ponieważ zaproponował jej coś, czego nikt inny nie mógł, a mianowicie zaproponował jej miejsce w świecie Brawl Stars, zaproponował jej opcję życia z zadymiarzami i bycia w tym świecie. Ona, jak pewnie się domyślacie, zgodziła się.
Jednak był to błąd. Był to błąd zaproponować jej coś takiego, ponieważ już wtedy lekko jej odbijało. Jednak kiedy trafiła do świata Brawl Stars, to tam, ojojoj kochani, tam dopiero, dopiero się zaczęło i jej hobby, jej lekka obsesja przerodziła się w coś, ale to coś naprawdę przerażającego. Zresztą sami posłuchajcie, co tam się wydarzyło. Nasza Katie, kiedy trafiła do świata zadymiarzy, dostała pseudonim Colette, od angielskiego słowa collect, czyli kolekcjonować. Jednak to stwierdzenie kolekcjonowanie ma trochę głębsze znaczenie w przypadku tej postaci, ponieważ była tak uzależniona od naszych zadymiarzy, że zaczęła być małą złodziejką i podkradać im różne rzeczy, na przykład kubki, z których pili, czy jakieś poduszki z domu, później nawet podkradała im jakieś resztki jedzenia. No naprawdę, osoba szalona, a na domiar złego to trochę jest, no można powiedzieć, przerażające. Włamywała się do domów zadymiarzy. Najbardziej szczególnie upodobał jej się Spike i potrafiła w jego domu siedzieć gdzieś w kącie, w ciemnościach i go po prostu w nocy podglądać, robić notatki, jak on spał. Naprawdę, osoba szalona, jednak to podglądanie, to zabieranie rzeczy jej nie wystarczyło. Oj nie, nie, nie. Nasza Colette miała mroczniejsze zamiary, które pragnęła po prostu zrealizować, ponieważ zapragnęła mieć tych wszystkich zadymiarzy, mieć każdego z poszczególnego zadymiarza wyłącznie dla siebie. Dlatego też rozpoczęła swój mroczny plan, plan przejęcia życia naszych wszystkich zadymiarzy. Jednak jak to wyglądało dokładniej? Na początku zaczęło się od mocy. To na nich skupiła się i to właśnie te moce postanowiła zacząć kraść naszym zadymiarzom, postanowiła je kopiować. Później jednak moce niestety to za mało. Postanowiła czegoś więcej. Postanowiła podjąć kolejny krok i tak, jej celem było zawłaszczenie zadymiarzy tylko i wyłącznie dla siebie. Nie, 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 nie możecie się zadymiarze spotykać z innymi, tylko Colette może mieć was wyłącznie dla siebie. Dlatego też jej celem było wyłapanie wszystkich innych zadymiarzy, którzy znajdowali się w świecie Brawl Stars i zamknięcie ich w swoim domu, zamknięcie ich w klatkach i trzymanie ich tam tylko i wyłącznie dla siebie. Jej pierwszym celem był jej ulubieniec, zadymiarz, którego po prostu uwielbiała, a mianowicie Spike. Uwielbiała również jeszcze pewną zadymiarkę, Piper, i to właśnie oni są jej pierwszym celem. I to właśnie na nich teraz poluje. I to właśnie oni muszą się martwić, ponieważ jeżeli ich dopadnie, to będzie ich koniec.